Tak, oczywiście, że tak. Bez tego <laughs> nie ma fundamentu. Fundamentem jest właśnie ta relacja z Bogiem, taka niewidoczna.
Pismo Święte, jego rola w życiu rodziny,
No, fundamentalna, na początku było słowo.
czyli fundamentalna, czyli jaka? Jak rodzice mają odnajdywać się z Pismem Świętym wraz z małymi pociechami też, z dziećmi?
Właśnie to, co my robimy na tych mszach świętych rodzinnych, dziecięcych, że jest czytane Słowo Boże, oczywiście to z niedzieli, jest wpierw mowa tam do dzieci na przykład, tłumaczone różnymi przykładami, no i później jest też słowo zawsze do tych rodziców, prawda? Takie razem sobie rozważamy, ale też jak ważne jest, żeby chociaż codziennie, chociaż fragment przeczytać Słowa Bożego. Święty Jan Berchmans na morzu śmierci powiedział takie kapitalne słowo, jak, jak wielu takich wybitnych mężów i świętych miał grono swoich uczniów, <clears throat> był jak Abba wobec tego grona swoich uczniów duchowych, uczniów, synów duchowych. I on powiedział takie słowa, quid quid minimum dum modo sit constans, czyli cokolwiek mało, byleby stale. To może być jedno zdanie, to może być jedna perykopa, tylko ważne, żeby, żeby codziennie to słowo było. <laughs> Przypuśćmy, słowo jest ważne w życiu, bo Pan Bóg stworzył świat mową, czyli słowem. On rzekł i stało się. Jezus uzdrawiał słowem, wskrzesił trupa Łazarza słowem, rozmnożył chleb słowem. Pan Bóg nie używa nawet innej waluty, <laughs> tylko swoje słowo. Jego słowo buduje. My w życiu właśnie naszym, czy dzieci w szkole, czy rodzice w pracy, najczęściej jednak, chciał, nie chciał, ale słyszymy to złe słowo, niekiedy rujnujące nas, więc kiedy otwieram Słowa Boże, kiedy otwieram Biblię, a Bóg buduje swoim słowem, czyli daje szansę Bogu, żeby mógł mnie stworzyć, żeby mógł mnie na nowo zbudować.
Zregenerować, odbudować, umocnić.
O tak, nieraz w spotkaniu z jakimś człowiekiem mówię, nie, ten człowiek to zepsuł cały mój dzień. <laughs> Siadam wieczorem.
Nieraz jest tak, bo słowo jest jak miecz obosieczny.
Tak.
Ono może konstruować, ale też może burzyć.
Ale kiedy właśnie wieczorem otworzę Bogu usta, jak te twarde okładki Biblii i Jego słowo przeczytam, to ja mogę iść spać i powiedzieć, ten ojciec naprawił mi cały mój dzień.
Mówi. Czyli jest ktoś, kto burzy, ale jest też ktoś, kto naprawia, regeneruje, buduje nasze życie. I chyba o to chodzi, abyśmy żyli z Panem Bogiem indywidualnie, ale i w społeczności, my w naszych rodzinach zakonnych, ale również i rodzice ze swoimi dziećmi w swoich rodzinach, które tworzą. I nie zapominajmy, rodzina jest też takim naturalnym środowiskiem, w którym powołują, w którym rodzą się powołania, powołania zakonne i powołania kapłańskie. Ale też mówimy o powołaniu do realizowania poszczególnych celów w życiu.
Mhm, tak, każdy ma inne powołanie. No dziwne, żeby wszystkich Pan Bóg jednakowo powołał. <laughs> Jakby wejść do lasu, gdzie, gdzie nie wiem, same są kukułki, no to trudno by było tam wytrzymać, nie? Czy same dzięcioły, głowa by bolała, jednego powołuje tu, drugiego tu i tak pięknie Pan Bóg to sprawia, owszem, ale tak, tak, wszyscy my z rodzin wychodzimy. Ja w swoim życiu teraz i w swoim kapłańskim, no, no to może jest normalne, nie? Bo jesteśmy kapłanami, pobożne życzenie, ale też może prawda, że nie przeklinam, ale czy jak byłem w szkole średniej, nie przeklinałem, ale u mnie w domu ani razu nie słyszałem przekleństwa. Ja po prostu nie miałem potrzeby, nie? Wszyscy u mnie chodzili do kościoła, więc w życiu nie słyszałem słowa Marcin, idź na mszę świętą, bo dla mnie to było naturalne, prawda?
Że idziemy.
Bo wszyscy chodzili i ja sobie nie wyobrażałem inaczej. Nawet nie pomyślałem, że o, dzisiaj niedziela, muszę iść, nie?
Nie pójść. Proszę ojca, kolejne połączenie, kolejny telefon. Bardzo proszę. Halo, telewizja Trwam i Radio Maryja.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór, szczęść Boże.
Dobry wieczór.
Kogo witamy?
O, Bóg zapłać. Mówi Piotr Linkowski, kolega Marcina, ojca Marcina Ciechanowskiego. Chodziliśmy razem do szkoły podstawowej. Mieszkałem na Świętej Trójcy razem z nim. No i właśnie tu chciałem go serdecznie pozdrowić i...
A dziękuję, Piotrze.
Panie Piotrze, ojciec Marcin przed programem mi mówił, że nikomu nie mówił o tym, że będzie w telewizji, tylko przeorowi.
Nikomu. Ja z Piotrem się nie widziałem kilkanaście lat, Piotrze, prawda?
A, tak, tak, Marcinie, tak, tak. I wiesz, taką sytuację właśnie, że też tu tworzę rodzinę właśnie. Yy, ożeniłem się z Anielą, bardzo ją kocham, tylko no, mam taki problem mały, no, znaczy problem, że po prostu no niestety nie mamy ślubu kościelnego, nie możemy mieć. Wiem, że przed nami jest właśnie ta długa droga jeszcze, yy, wiadomo, prawa Bożego, żeby to wszystko skierować na właściwe tory, ale wierzę Panu Bogu, że będzie, się uda wszystko. I ojciec mógłby dać mi wskazówki, jak postępować, bo też to i też dużo pracuję i taki czasem to się czuję zagubiony, żeby no, poczuć się lepiej.
Mhm. Panie Piotrze, dziękuję za ten telefon również.
No, dziękuję.
Ja mam nadzieję, że jak pan odnalazł dzisiaj y, ojca Marcina u nas w studio radiowym i telewizyjnym, tak też będziecie mogli się skontaktować również i tutaj w Toruniu, wszakże jest klasztor ojców Paulinów, jest dobrze prezentującym się budynkiem na osiedlu, <laughs> czy też przez stronę internetową, ale właśnie pojawia się y, tutaj problem tych wcześniejszych błędów, kiedy młody człowiek wyfruwa z tego gniazda rodzinnego, wychodzi z tego domu i jest narażony na te zakusy złego i na no, zakusy, którym ulega, i potem te komplikacje, które trudno odkręcić w życiu.
Bardzo trudno, nieraz jest wręcz niemożliwe, prawda? Nie wiemy tutaj może do, dokładnie dlaczego, może można to odkręcić. Nieraz są takie przeszkody, które no, uniemożliwiają jednak przyjmowanie nam Chrystusa w Komunii Świętej, tej kwintesencji naszej wiary. A mimo to Kościół na nikogo się nigdy nie zamyka przecież. Pan Bóg na wszystkich jest otwarty. Ostatnia Ewangelia, która była o tym, że Pan Bóg nawet ptaki, a w Ewangelii Łukasza jest już dosłownie napisane, że kruki żywi i lilie pięknie przyodziewa. Nie ma ludzi nie do nawrócenia, nie ma sytuacji nie do odwrócenia, że On o wszystkich nas się troszczy. Kruki nawet, takie padlinożerne ptaki. Nie?
Ale, trzeba ten, ale też trzeba cały ten ból i bagaż tych negatywnych doświadczeń Panu Bogu złożyć, ofiarować i razem z Nim szukać uzdrowienia i sytuacji rozwiązania ich.
Tak, tak, ja właśnie bym takie osoby zaprosił, czy Piotra tutaj z Bydgoszczy, tak, bo są w kościołach duszpasterstwa osób, małżeństw niesakramentalnych, prawda, że co innego jak ktoś mógłby wziąć ślub, ale, ale nie chce, prawda, a co innego jak ktoś nie może wziąć, bo no, życie tak nie poszło, ale chciałby całym sercem, prawda.
Sakramentalny. Są przeszkody, które uniemożliwiają.
To jest zupełnie inna sytuacja, że Kościół jest otwarty również na takich ludzi.
Rodzina powinna, powołana, by ewangelizować przez samo swoje istnienie. O tym rozmawiamy dzisiaj. Zapraszam również Państwa do wspólnych rozmów i świadectwa. Ja o, o tym, jak przeżywacie swoje życie w rodzinie razem z Panem Bogiem. Numery telefonów do naszego studia to oczywiście pięćdziesiąt sześć kierunkowy i dalej sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero jedenaście i pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero dwanaście. Widzowie, słuchacze zza oceanu wybierają jedenaście, dalej w Europie czterdzieści osiem pięćdziesiąt sześć i sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero trzynaście i drugi numer sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero czternaście. Rodzina jakby wyrasta z małżeństwa, z małżeństwa, które jest sakramentem i które jest związane świętym węzłem nierozerwalnym. Małżonkowie ślubują sobie przed obliczem samego Boga Najwyższego wierność, nierozerwalność oraz że się nie opuszczą aż do śmierci, ale również to ma konsekwencje wieczne.
No ma, owszem. <laughs> To, co my tutaj przeżywamy na ziemi, jest, jest, jest tak, no ma wpływ na naszą wieczność. No, nasze
I teraz mówimy o tym, aby to małżeństwo, które potem rodzi rodzinę, w tej drodze do wieczności nie pogubiło się. I tu jest właśnie modlitwa, Pismo Święte, sakramenty, czyli Eucharystia i wcześniej sakrament pojednania, sakrament pojednania i sakrament Eucharystii i inne, które umacniają nas w tym pielgrzymowaniu, rodzinnym pielgrzymowaniu do nieba.
właśnie rodzinnym. Ja myślę też, że jest piękną rzeczą właśnie wejście małżeństw, wejście rodzin w jakąś wspólnotę w Kościele, żeby moje życie to nie był jakiś anonimowy transatlantyk gdzieś tam żeglugo, żeglu, tak, który gdzieś tam pływa, żeby, żeby to wszystko było, w, było we wspólnocie, prawda?
To pomaga.
<clears throat> Jezus mówi, kiedy mówi o swoim przyjściu, mówi o swojej o paruzji, mówi, że mamy badać te czasy i mówi tak, że Ta, tak jak było za dni Noego, kiedy ludzie tam kupowali, sprzedawali, jedli, pili i tak dalej, aż do dnia, kiedy przyszedł potop i Noe wszedł do arki, i w, tak, wtedy przyszedł ten potop i mówi, tak samo będzie teraz. I w innej części, i, i troszeczkę dalej mówi, znaczy sobie, no wiersz dalej mówi, <laughs> mówi tak, że tak samo jak było za dni Lota, kiedy też ludzie tam bawili się, jedli, pili, sprzedawali, jeździli na, chodzili na zakupy, budowali, tam jest napisane, i kupowali różne rzeczy i aż y, przyszedł ogień, i bo ponieważ Lot wyszedł z tej Sodomy, że to są takie znaki y, końca czasów też dla nas, y, kiedy to Chrystus mówi, tak samo będzie w dniu, kiedy On się objawi, że to wyjście z Sodomy, czyli wyjście z grzechu, tak, że żeby wyjść z grzechu to jest pierwsze, żeby móc Boga przyjmować w Komunii Świętej, trzeba być w łasce uświęcającej, trzeba wyjść ze swojego grzechu. I druga rzecz, to co zrobił Noe, czyli wejść do arki, czyli wejść do wspólnoty Kościoła, prawda? Wejść w modlitwę, wejść w relacje, ale, ale właśnie w tej wspólnocie. Wyjść z grzechu i wejść do wspólnoty, do wspólnoty Kościoła.
Proszę ojca, dziękuję. Kolejne połączenie, kolejny telefon. Bardzo proszę, halo, słuchamy Telewizja Trwam i Radio Maryja.
Szczęść Boże, Roman z Wrocławia się kłania.
Szczęść Boże, panie Romanie.
Szczęść Boże.
Witam również obu księży. Chciałbym tylko ze swojej strony tutaj jak gdyby potwierdzić to, co ksiądz mówił, że warto być we wspólnocie i tą wspólnotę, i tą wspólnotą się podpierać i w niej się umacniać. Chciałbym tylko tutaj takie złożyć też świadectwo, że z dziećmi chodząc do kościoła trzeba jak gdyby od młodych lat ich zachęcać, jak najszybciej się z nimi modlić. Nam się wydaje, że malutkie dzieci, jak są jeszcze niemowlaczkami, nie rozumieją, prawda? Ale taki skutek tego, że ja starszego swojego syna trzymając na rękach już od małego dziecka szeptałem mu do ucha, co się dzieje podczas mszy świętej, że przychodzi Pan Jezus, że to wszystko są modlitwy uwielbienia do Pana Boga i tak dalej, i tak dalej. To skutek jest taki, że on w wieku trzech i pół lat został dopuszczony do pierwszej Komunii Świętej, właśnie w takiej wspólnocie i to nie było jak gdyby zabieg z naszej strony, tylko ksiądz, który go obserwował, e, zrobił mu egzamin publiczny podczas mszy świętej i stwierdził, że, że nadaje się w stu procentach do, do tego, żeby przyjąć w takim wieku już Komunię Świętą. No my z racji takiego, takiego szoku też sprawdziliśmy, no i się okazuje, że, że papież Leon trzynasty wprowadził taką, taką, taki, taki dekret do Kościoła i jest to rzeczywiście możliwe.
Tak, tak.
Także warto tutaj się trzymać i modlitwy, i wspólnoty, i, i, i jakoś sobie radzić. No, mimo tego, że też jesteśmy małżeństwem niesakramentalnym i, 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 i no, ubolewamy nad tym, że w pełni nie możemy uczestniczyć i przyjmując swoje ciało i Pana Jezusa Chrystusa, natomiast z całego serca i z całej duszy, ze wszystkich sił swoich podążamy za Jezusem Chrystusem. I jest nam nieraz ciężko, ale będąc w takiej wspólnocie podczas mszy świętej, którą sobie wybraliśmy i w której no, czujemy się bardzo dobrze, doświadczamy Jezusa Chrystusa. Mimo tego, że nie możemy Go przyjąć podczas Komunii Świętej, zapraszamy Go zawsze do naszego serca w sposób duchowy i doświadczamy Jego obecności.
Panie Romanie, a w jakiej wspólnocie jesteście?
My jesteśmy we Wrocławiu, jest taka wspólnota, to jest Duszpasterstwo Akademickie Wawrzyny.
Mhm.
I, i, i tam przewodniczy no, znany duszpasterz ksiądz Orzech. I, i to jest, że i tam powiedzmy w pierwszą niedzielę są spotkania wszystkich małżonków. W każdą pierwszą niedzielę miesiąca.
Bardzo dziękuję za to świadectwo również. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Szczęść Boże. Czyli to kwestia wspólnoty, o której mówił nam tutaj nasz słuchacz. Ona jest potrzebna do tego, by być bardziej człowiekiem wierzącym, człowiekiem wiary, mężem Bożym również.
No bardzo konieczna. My jesteśmy ojcowie też we wspólnotach swoich, prawda? Rodziny są we swoich. No nie jest łatwo, ale
Wtedy łatwiej nam się odnaleźć też przez te małe komórki wspólnot w całej wspólnocie Kościoła.
tak, Izraelici też przecież chodzili takimi wspólnotami. Apostołowie w Wieczerniku też chodzili, w, no, siedzieli we, we wspólnocie, byli we wspólnocie. Też nie było łatwo, nie? Jest napisane, wieczór przyszedł, no, w, stracili Jezusa, jeszcze nie wiedzą, że On zmartwychwstał. Za chwilę stracą słońce, bo już ciemność przychodzi. Nie weszli w tą noc, nie pogrążyli się. Judasz wyszedł, a była noc, ale nie oni. I światło coraz mniej, nie wiedzą co robić. Na zewnątrz są Żydzi, którzy może chcieli ich zabić, zamknęli drzwi, zaryglowali drzwi i w takiej trudnej, w trudnej wspólnocie, w sytuacji bez wyjścia, nie, mo- nie mogą gdzie wyjść. I teraz, <clears throat> pomimo tego wszystkiego, teraz jest napisane, że Chrystus przychodzi i staje pośrodku. I cały niepokój tych ludzi poszedł na bok, bo nie z boku był Chrystus, tylko pośrodku. Że kiedy w naszej wspólnocie, jakakolwiek by była, jeżeli Chrystus przychodzi i jest na środku, w miejscu pierwszym, w miejscu najważniejszym, to te lęki, które zawsze gdzieś są, one jednak idą na bok. I